Wyobraźmy sobie następującą sytuację. Otóż któregoś pięknego dnia spotykasz kogoś, kto wręcza ci mikrofon, mówiąc: słuchaj, jest to bardzo specjalny, szczególny mikrofon. Ponieważ jest on połączony ze skomplikowanym systemem nadajników satelitarnych, ktokolwiek przez ten mikrofon mówi, wszyscy na całej kuli ziemskiej mogą tą osobę usłyszeć. No więc daje tobie ten ktoś ten mikrofon i mówi: czy masz jakieś przesłanie? Czy masz jakiś konkretny przekaz, którym chciałbyś się podzielić? Przekaz, przesłanie, które miałoby pozytywny wpływ na tych, którzy cię będą słyszeć, a mianowicie wszystkich ludzi na świecie. Sytuację będziesz, ta sytuacja będzie jednorazowa, to się tylko raz w życiu twoim stanie, że taką możliwość będziesz miał i będziesz mógł mówić maksymalnie przez trzy minuty. I zadaje ci ten ktoś pytanie, co byś powiedział? Ktoś może powiedzieć, no tak, to ćwiczenie dość takie może szkolne, dla młodzieży się nadaje, ale ja, dorosły, no tak. Ja powiem, że pomimo, że ono może wydawać się szkolne, to jest w sumie bardzo poważne, ponieważ traktowane jest, znaczy prowadzone jest w ramach warsztatów z komunikacji, które prowadzę. I niejednokrotnie widzę, że uczestnicy zajęć biorą je bardzo poważnie. Mają chwilę czasu, dwie trzy minuty, na to, żeby przygotować swoje przesłanie dla świata. To znaczy, zdać sobie sprawę z tego, co jest dla nich istotne, co jest dla nich ważne. Przesłanie, którym sami żyją, o którym wiedzą, że można je, a w zasadzie o którym wie, są przekonani, że chcą dawać innym. I powiem szczerze, że po tym krótkim czasie przygotowania bawimy się, w cudzysłowie, właśnie w taką wyobrażeniową sytuację, że ktoś ma mikrofon i mówi do tego mikrofonu, jakoby mówił do e, ludzi z całego świata. I usłyszymy bardzo głębokie, bardzo wartościowe przesłania. To ćwiczenie pomaga uświadomić sobie, co tak faktycznie nam w duszy gra, co nas motywuje, co nas, w cudzysłowie powiemy, kręci, co powoduje, że chcemy się rozwijać, co powoduje, że chcemy żyć, co jest tym sensem, dla którego żyjemy, tą siłą napędową, motorem napędowym naszego życia, który nie tylko, że nas napędza, ale też chcemy, aby motywowało innych. Chcemy, aby miało konkretny wpływ na inne osoby, na innych ludzi, dla których żyjemy.
Wierzę, że ważne jest od czasu do czasu reflektować nad przesłaniem, które mam. To są rzeczy, które e, czasami, można powiedzieć, e, no, są nieuświadomione, ale w momencie, gdy wchodzimy w swoją, w swoją głębię, zaczynamy się zastanawiać, patrzymy, co jest w moim sercu, zaczynam odkrywać, ha, jestem naprawdę bogaty, mam coś konkretnego do zaprezentowania, mam coś konkretnego do przekazania innym. To mogą być proste rzeczy. Stwierdzenia typu każdy jest twórczy. Stwierdzenia typu słuchaj głosu serca. Stwierdzenia wiele, wiele, wiele innych konkretnych przesłań. Zapraszam do zastanawiania się nad właśnie swoim przesłaniem, nad przesłaniem, które mam dla innych. I chciałbym w tym zaproszeniu poprosić o te osoby, które mnie słuchają, te osoby, które są aktywne tutaj w ramach tego media społecznościowego, którym się posługujemy, aby, abyście dzielili się swoim przesłaniem dla świata, abyście dzielili się tym, co w duszy wam gra, abyście dzielili się tym, co w co wierzycie, że może zmienić życie innych osób. To mogą, mogą być bardzo proste stwierdzenia, do których jesteście głęboko przekonani, o których wiesz, że pozytywnie wpływa na twoje życie, na życie twoich bliskich i wiesz, że może wpływać pozytywnie, może ubogacić innych, którzy będą słuchać, którzy będą czytać, którzy będą a, no po prostu zapoznają się z twoim przesłaniem. Dziękuję za uwagę i bardzo proszę o wpisywanie swoich konkretnych przekazów, swojego przesłania dla świata.